Kłaniam się Państwu bardzo nisko. Obok mnie pan profesor Krzysztof Matkowski z Katedry Ochrony Roślin Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, fitopatolog, mykolog, zastępca przewodniczącego Polskiego Stowarzyszenia Mykologów Budownictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jeżeli chodzi o pietruszkę, spokojnie może być wysiewana o tej porze roku. Jest to bardzo dobra pora. Pietruszkę wysiewamy dosyć ciepło. Ziemia już jest świetnie ogrzana, bo mieliśmy już wysokie temperatury naprawdę. Wczoraj chyba nawet około osiemnastu stopni Celsjusza.
Jutro dwadzieścia pięć.
I jutro dwadzieścia pięć. I teraz ta pietruszka będzie nam właściwie rosła cały czas i będzie pani miała cały czas zielone części pietruszki. Jeżeli chodzi o, o korzeń, bo, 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 bo rozumiem, że pani chodzi głównie o te zielone części. Tak, jeżeli chodzi o zimę, to nam jak już się zrobi zima, to przyjdzie chłód na tym balkonie i nam niestety to zielone zabije. To, co jest w ziemi, raczej nie, bo mamy dosyć wysokie temperatury teraz zimą. Pietruszka jest rośliną, pietruszka jest rośliną dwuletnią, proszę pamiętać. Co to oznacza? To oznacza, że korzonek, który wyrósł nam w tym roku, w następnym roku będzie chciał wypuścić pęd kwiatowy. Czyli już nie będziemy mieli tak dużej szczechy czy, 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 czy pęczków tego zielonego, tylko nam wybuja taki duży pęd kwiatowy, na który się pojawią nasionka.
Tak.
I to interesuje właściwie tylko tych hodowców nasion. Nas o tyle też, bo od hodowców nasion <laughs> kupujemy te nasionka, żeby je mieć co roku. Dlatego też, jeżeli będzie chciałaby pa-, chciała pani mieć zimą ewentualnie to na, na, na tarasie, to tylko jakąś tam jesienią do pierwszych większych mrozów i, i prawdopodobnie będzie pani to musiała przykryć. Wtedy najlepiej jest wziąć pietruszkę korzeniową i tą pietruszkę korzeniową od zaprzyjaźnionego najlepiej ogrodnika, bo niektóre pietruszki korzeniowe, które są sprzedawane i przychodzą do nas gdzieś ze świata, są zabezpieczane takim specjalnym preparatem przed kiełkowaniem, żeby one nie wybijały w te pędy i wtedy się to nie uda. Ale normalnie ta pietruszka powinna, jak będzie w miarę ciepło, jeszcze te listki wypuszczać i wypuszczać aż do większych mrozów. Potem już niestety nie, nie uda się to pani, chyba że będzie pani to robić w domu. Może też pani wysiewać tą pietruszkę z nasion. Musiałaby to pani zrobić wcześniej, oczywiście, bo już przed zimą, żeby to zdążyło wyrosnąć, ale obawiam się, że będzie zbyt mało słońca i zbyt mało światła, bo to są jednak szyby. Dzień jest bardzo krótki. Jak pani nie będzie tego doświetlać, to ona będzie taka żółciutka, bladziutka, chudziutka.
Tak.
Chciałem mieć taki chudziutki jak ta pietruszka, ale, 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 ale ona będzie, no, ona będzie i, i nie będzie pani szczęśliwa.
Murarki znalazły sobie świetne miejsce, bo potrzebują malutkich otworków, żeby się tam rozmnażać, ale wraz z nimi bardzo często docierają do tych ich domków pasożytnicze owady i mogą to być na przykład błonkówki. Ja już tutaj nie chcę rzucać nazwami łacińskimi, bo entomolodzy je bardzo skomplikowanie budują. Mogą to być owady, które są muchami. I tak naprawdę zawsze się Państwu może zdarzyć, że ten wasz domek dla murarek zostanie również zaatakowany albo y, pojawią się inni lokatorzy, którzy chcą go zająć. I to jest przyroda i nic z tym nie zrobimy. Dlaczego one nie chcą tam wrócić? Prawdopodobnie y, te owady, które są pasożytnicze, one być może zostawiły tam resztki swoich odchodów, kokony, może jakiś zapach. I ta murarka pewnie genetycznie, instynktownie unika już takich miejsc, czuje się tam zagrożona. Myślę, że gdyby zmienić ten domek, zrobić nowy, usuniemy wtedy resztki ewentualnie tego, tego żywego, coś tam, co było uprzednio i te murarki znowu wrócą. Także również dla murarek, proszę pamiętać, jest drapieżnikiem osa również. Osa potrafi zabijać te murarki. Osa jest też mięsożerna, więc atakuje bardzo często te pożyteczne owady, które chce mieć w ogródku. W ogródku. Absolutnie nie wypalamy. Jest to...
Tu już pomijamy te aspekty prawne.
Tak, pomijam aspekty prawne. Tak naprawdę proszę zobaczyć, jak mało już mamy owadów. Naprawdę mało. Mało już na bzyczy, bzyczy. Jak jeździcie Państwo autem, zobaczcie, że ta szyba ma nieliczne tylko te owady. Ja, jak, jak wśród słuchaczy są osoby starsze w moim wieku, to pamiętają, że jechanie tym samochodem prędkością dziewięćdziesiąt sto kilometrów na godzinę powodowało, że mieliśmy po trzech, czterech godzinach tak gęsto na szybie, że musieliśmy się zatrzymać i zmyć to. Dzisiaj są oczywiście uderzenia tych owadów, jest ich mało. Wypalając, wypalamy po prostu to, co tam żyje.
I owady pewnie, i małe gryzonie.
Małe gryzonie, tak. Poza tym brakuje nam płazów. One też żywią się tymi owadami. Wychodzą w nocy, jak jest wilgoć ze zbiorników wodnych, których jest coraz mniej. Też potrzebują tego pokarmu, więc tego pokarmu nie będą mieć, bo trafią na spaloną ziemię. Korzyści są żadne, bo tak naprawdę niewiele tego popiołu zostaje. Wszystko się nam ulotniło w postaci niepożądanego dla nas dwutlenku węgla, którego i tak mamy za dużo. Więc jak to wszystko przeanalizujemy, to bardzo Państwa proszę, nie, nie wypalajmy.
Jak ta roślinka jest dopiero kupiona, proszę jej na razie nie ruszać. Niech ona się przyzwyczai do tego nowego miejsca, niech ona sobie tam wypuści nowe listki, jak pani zobaczy.
Mhm. Mhm.
Proszę pamiętać, że należy ją podlewać bardzo rzadko. To jest podsta- podstawowa rzecz, tak.
Właśnie tam tak troszeczkę co dwa tygodnie.
Właśnie. Teraz jeżeli będzie pani podlewać już co dwa tygodnie, to wtedy można to oficie podlać, czyli podlewamy oficie, nadmiar wody musi nam się przesączyć przez glebę, dostać do podstawki, wtedy pani ten nadmiar usunie i potem czekamy, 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 aż roślina nam prze, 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 przeschnie.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Przesunie.
Musi nam wyraźnie przeschnąć, bo, bo to jest ta, ta dolna część ma, ma dosyć duży zapas wody po prostu i to w zupełności wystarczy tej roślinie.
Mhm. Mhm. Tak.
Jeżeli pani zobaczy, że te listki teraz ładnie zaczną się pani wypuszczać w tym roku i będą nowe przyrosty i będą naprawdę bardzo intensywne, a ta doniczka jest bardzo malutka, to może pani spróbować ją przesadzić za dwa trzy miesiące.
Mhm.
Jeżeli natomiast ten wzrost nie będzie taki bardzo intensywny, to proszę poczekać z przesadzeniem w nowym, w nowym roku.
Mhm. Mhm.
Proszę pamiętać również, że stanowisko musi być słoneczne.
Tak.
Ja miałem tą nolinę kiedyś w domu, nie miałem, ja nie miałem parapetów i, i trzymałem ją w pewnej odległości.
No właśnie.
Ona u mnie kiepsko rosła, bo miała zbyt mało, mało światła. Latem może pani spokojnie wystawić ją na dwór też. Także yy, można wystawić, ale należałoby to robić bardzo stopniowo, czyli przyzwyczajać, tak jak nie wiem, rozsady pomidora, hartujemy, mówimy, przyzwyczajamy do takiej uprawy, to tutaj też trzeba byłoby yy, bardzo stopniowo wystawiać, także najpierw w takim półcieniu na dworze, potem większe, większa ekspozycja słoneczna, żeby zapobiec poparzeniu liści.
Oho. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Jak pani z domu wystawi tą nolinę bezpośrednio na mocną ekspozycję, na słońce, to te liście będą poparzone. Ja bym na razie jej nie przesadzał
Dobrze.
i niech ona się przyzwyczai do nowych warunków.